No case jest bardzo prosty. Mianowicie wyglądało to w taki sposób, że założyliśmy swój sklep internetowy razem z Pawłem w 2006 roku w najlepszej branży na świecie, to było RTV AGD. Stwierdziliśmy, że będziemy tam sprzedawali i podbijali kosmos. Wtedy konkurowaliśmy z takimi dwoma dużymi sklepami internetowymi, które wtedy istniały, a teraz chyba już nawet nie istnieją. To było Agito i max24.pl. Wielka nasza konkurencja, teraz chyba już nikt o nich nie słyszy. No i zrobiliśmy ten sklep internetowy. Okazało się, że tam można generalnie wykorzystywać dane do tego, żeby w jakiś sposób poprawiać ten sklep internetowy. Stwierdziliśmy, że skoro my jesteśmy w stanie to zrobić u siebie i wyciągnęliśmy współczynnik konwersji, no, który jest tam na owy czas był bardzo, bardzo wysoki, no stwierdziliśmy, że no w sumie dlaczego by tego nie proponować komuś innemu. Więc założyliśmy spółkę Conversion, no i zaczęliśmy tworzyć trochę kontentu na temat tego, co robiliśmy w tym naszym sklepie internetowym. No i ludzie zaczęli się do nas po prostu odzywać i robić projekty z nami. Te problemy są najróżniejsze dla różnych branż. Często są takie pytania, które są jakby ewidentnie pod nasz biznes, czyli ludzie pytają się nas na przykład, jak wykorzystać te dane, żeby jakoś coś z nimi robić. No mam tego Analyticsa zainstalowanego, mam czasami hurtownię danych, coś tam integruję te dane, no ale co właściwie to jest zrobić, żeby generalnie jakoś wykorzystywać te dane? To jest jedno z pytań. Drugie pytanie na przykład bardzo często to jest takie, że jak ogarnąć to IT? Bo generalnie redesign jest związany zazwyczaj z jakimiś opóźnieniami w projektach, te projekty są niedowożone często, są przekroczone koszty, no i generalnie współpraca z IT to jest jedna wielka historia na temat tego, co może pójść nie tak w dowolnym biznesie. Dużo też takich pytań mamy na przykład dotyczących dealowania z reklamacjami. Jak to inne firmy ogarniają, dlaczego, po co, na co i generalnie reklamacja, zwroty to jest też coś, co generalnie jakby nie jest interesujące. No też poszczególne tematy jakby są związane z modami akurat, które też idą na rynku. Czyli przykładowo kilka lat temu przez jakieś 7 lat był zawsze rok mobile i wszyscy zastanawiali się, jak zrobić mobile, żeby działał i konwertował. Natomiast no, później na przykład pojawiły się nowe tematy, na przykład omnichannel, teraz w ogóle machine learning, trochę atrybucja. Więc generalnie to, co jest akurat teraz modne, no to też jest coś, co jednak no, z czym klienci do nas się o to pytają, jakoś tam komunikują nam to. Z niedostarczaniem na czas jest bardzo duży problem z tak kiedyś w zasadzie bardzo, bardzo modnym dropshippingiem. Teraz wygląda troszeczkę to inaczej. Ten model biznesowy nie jest aż tak bardzo jakby modny, więc to już nie jest tak duży problem, natomiast dużo większym problemem jest jakość dostarczanych paczek, to jak wygląda zapakowanie tej paczki, to czy zamówienia są kompletne czy niekompletne. No i na tym rzeczywiście to jest coś, co jest problematyczne i co gdzieś tam w rozmowach się przewija. Jest raczej może nie, że nie na czas zupełnie, tylko raczej niekompletne, źle zapakowane, uszkodzone, wymagające reklamacji i to jest coś, co rzeczywiście wkurza klientów.
Kiedyś miałem takie zapędy, że uważałem, że rzeczywiście wszystko trzeba in-house'owo robić, ale później poszedłem po rozum do głowy i okazało się, że jednak nie wszystko trzeba <laughs> robić u siebie. No to jest to jakby totalnie strata czasu, w sensie, że niektóre rzeczy można albo zlecić ekspertom i oni mogą ułożyć jakby u siebie proces, a niektóre rzeczy trzeba po prostu wywalić. Jeżeli jest coś, gdzie jakby nie chcemy w tym obszarze budować jakoś wartości dla klienta, jest to coś, co musi być zrobione, albo jest coś, co ma wpływ na wartość klienta, ale jesteśmy w tym naprawdę beznadziejni, no to lepiej to po prostu wyrzucić na zewnątrz, bo to będzie zrobione lepiej. W zasadzie my na przykład jesteśmy taką trochę firmą, która outsourcuje rozwój sklepu internetowego i my zajmujemy się często optymalizacją współczynnika konwersji dla klienta, ale z drugiej strony też jest często tak, że no sami też wywalamy jakieś procesy u nas w firmie, które zupełnie nie działają. Więc takie rzeczy też u nas się dzieją. To, że coś outsourcujemy, no to ma kilka wymiarów, no bo z jednej strony my nie musimy się tego uczyć, nie musimy zatrudniać osoby, rekrutacja trwa, zajmuje, jest obarczona dużym ryzykiem, nie musimy często wydawać jednak pieniędzy na ten koszt learningu i uczenia się czegoś. No więc jakby jeżeli tak to ujmiemy, no to outsourcing w takim wymiarze no przyspiesza rozwój firmy. Myślę, że to jest naprawdę super pytanie do osób, którzy wybrali już jakąś platformę, na przykład do rozwoju, czy tam platformę, na którym stoi e-commerce i na przykład to jest SaaS albo to nie jest SaaS i no można było zapytać się ich, w jaki sposób współpraca z tym IT wpływa na ich rozwój. Myślę, że to dla nich jest najbardziej trafne pytanie, bo to generalnie wybór partnera może albo naprawdę niesamowicie przyspieszyć nasz rozwój, albo może być taką totalną kulą u nogi, która no powoduje, że no ten nasz e-commerce po prostu będzie stał w miejscu. Na przykład znam nie jeden taki biznes e-commerce'owy, gdzie no ktoś ma naprawdę świetny produkt, fajny i w ogóle produkowany na przykład w Polsce i są to jakieś, nie wiem, na przykład jakieś ciuchy i produkt jest świetny, jest konkurencyjny, może wychodzić na rynek zagraniczny, jakby jest przygotowany do osiągnięcia sukcesu, ma tylko jeden mały problem, no mianowicie takie IT, które potrafi wdrażać drobną zmianę na stronę internetową miesiącami. Przykładowo, bo trzeba wdrożyć jakiś tam top layer, który jakby zmieniałby język po prostu strony internetowej. Jeżeli wdrożenie jego zajmuje 3,5 miesiąca, czyli tak naprawdę złożenie zlecenia powiedzmy tydzień, otrzymanie odpowiedzi na kiedy to będzie zrobione kolejne 2 tygodnie i robienie tego kolejne kilka miesięcy, no to generalnie z takim partnerem nie zajedziemy za daleko. Mi wydaje się, że trochę jakby ten e-commerce się zmieni pod takim względem, że będziemy iść w kierunku raczej brandów niż w kierunku takiego marketplace'u trochę, czyli tak jak tworzy się te e-commerce w Stanach Zjednoczonych, że tam takich multistorów, takich multibrandów, takich tego typu sklepów internetowych jest już coraz mniej. I jeżeli są, to są to pojedyncze sztuki i osiągają naprawdę bardzo duży sukces, ale też budują brand. Na przykład no, taki znany sklep internetowy Chewy.com który no sprzedaje pokarm dla zwierząt, no jest tam totalnym fenomenem. Pierwszy e-commerce, który został sprzedany za więcej niż $1 miliard, czyli taki status unicorna, jako pierwszy e-commerce zdobył w ogóle na świecie. On jakby widać, że jakby to nie jest e-commerce taki, że wchodzimy tam i szukamy czegoś najtańszego, tylko to jest e-commerce, który buduje jakiś brand, jakąś komunikację. Wydaje mi się, że w tym kierunku będą szły sklepy internetowe, że to nie będzie tak, że najważniejsze to jest to, żeby mieć towar i tanio go sprzedać i napchać róg z porównywanych cen.